Witamy bardzo serdecznie na konferencji Platformy Obywatelskiej. Jest z nami pani prezydent Miasta Stołecznego Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz, pani przewodnicząca Rady Miasta Stołecznego Warszawy Dorota Malinowska-Grupińska, Andrzej Halicki, szef regionu mazowieckiego Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj po tym, jak wojewoda mazowiecki zdecydował o tym, że uciszy warszawiaków, że nie pozwoli warszawiakom wypowiedzieć się w sprawach dla nich najistotniejszych. Po tym, jak wojewoda powiedział, że zaknebluje usta Warszawie. Ta decyzja wojewody mazowieckiego, decyzja o tym, że będzie dalej blokował referendum warszawskie, to jest decyzja o tym, jak kneblować usta warszawiakom. My do tego nie dopuścimy. Warszawiacy mają prawo wypowiedzieć się w sprawie istotnej z punktu widzenia działania samorządu warszawskiego. To, co zrobił wojewoda mazowiecki, to jest kolejna odsłona tej podjazdowej wojny Prawa i Sprawiedliwości z samorządem warszawskim. Nie może być zgody na to, aby urzędujący urzędnik państwowy uniemożliwiał kruczkami prawnymi wypowiedzenie się mieszkańcom w sprawach najważniejszych. O dalszych krokach, o tym, jakie to implikacje rodzi, poinformują Państwa teraz pani przewodnicząca Dorota Grupińska.
Szanowni Państwo, Rada Miasta Stołecznego Warszawy z mocy prawa i z mocy zasad demokracji ma obowiązek zabierać głos we wszystkich sprawach najważniejszych dla warszawiaków. Również na podstawie prawa o referendum lokalnym zwołaliśmy referendum w sprawie, przypominam, dołączenia 32 gmin do Warszawy, co za tym idzie zmiany w tysiącach, tysiącach przepisów. To nie miejsce, żeby przypominać ilu, bo to naprawdę zajęłoby parę godzin i też spowodowałoby nieprzytomny chaos prawny. Dzisiaj dowiadujemy się, że pan wojewoda, który jest urzędnikiem pisowskim, chce podważyć mandat wyborczy Rady Miasta Stołecznego Warszawy i nie dać nam prawa tego, do czego nas zmusza tak naprawdę ustawa o prawie lokalnym. W związku z tym już w tej chwili zbieramy podpisy pod sesją nadzwyczajną i pójdziemy walczyć do sądu.
Poproszę panią prezydent Hannę Gronkiewicz-Waltz.
Szanowni Państwo, przede wszystkim oczywiście to jest kruczek prawny. Po pierwsze, pan wojewoda czekał do ostatniego dnia, a jeszcze wcześniej wstrzymał uchwałę Rady Warszawy. W związku z tym no, można powiedzieć, że było mu wolno, ale to nie wypada. Powinien rzeczywiście, jeżeli miał takie przekonanie, wcześniej to ogłosić. Po drugie, pójdziemy oczywiście Rada Warszawy do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, bo ważne, żeby wykładnię korzystania z prawa do referendum, prawa do demokracji bezpośredniej zrobił właśnie sąd, a nie organ wykonawczy, organ rządowy, jaki jest pan wojewoda. Po trzecie, zgodnie z Europejską Kartą Samorządu Terytorialnego oraz zgodnie z Konstytucją powinno się Tę podstawę jako podstawę referendum traktować, która umożliwia wypowiedzenie się w drodze referendum, czyli w drodze referendum mieszkańców Warszawy. W związku z tym jest to absolutny zabieg prawny, który mówi o tym, że może na tej podstawie, na innej podstawie. Myśmy to zrobili na podstawie takiej, która dotyczy referendum lokalnego. Rada Warszawy jest tym organem, który jest suwerenem, bo często powołują się, PiS się powołuje na suwerena, jest suwerenem w mieście stołecznym Warszawa i chciała dać możliwość wypowiedzenia się mieszkańcom. Niestety rząd to, bo wojewoda jest przedstawicielem rządu, uniemożliwił.
Andrzej Halicki, przewodniczący Mazowieckiej Platformy Obywatelskiej.
Ja chciałem Państwu tylko przypomnieć jedną deklarację wojewody Sipiery, który nie tak dawno zapewniał Państwa, dziennikarzy, media, że konsultacje i no właśnie referendum, ta droga wymiany poglądów jest najlepszą drogą do wypracowania dobrego modelu także samorządowego. No zaprzeczył dzisiaj tym swoim słowom, ale równocześnie potwierdził, że sam chce organizować konsultacje od poniedziałku, bodajże je zapowiadając. W związku z tym, uniemożliwiając Warszawie przeprowadzenie kampanii informacyjnej, organizując ją sam, no czyni tę kampanię nierówną, niesprawiedliwą, nie daje głosu obu stronom, a to jest zaprzeczenie zasad demokratycznych. Widać, że wojewoda ma inne zdanie wtedy, kiedy mówi sam w swoim imieniu, a inne po tym, jak dostaje telefon z Nowogrodzkiej. Dlatego dziękuję jeszcze raz radnym Warszawy za podjęcie tej inicjatywy, bo tam, gdzie Platforma ma siłę, tam będziemy zawsze dbać o demokratyczne procedury, demokratyczne zasady wypracowania także decyzji, które dotyczą życia nas, mieszkańców w tym wypadku Warszawy, ale chodzi o nasze małe ojczyzny.